Kochani, jak to wiadomo, w zdrowym ciele zdrowy duch. E, dzisiaj tak dla bezpieczeństwa próbowałem się zapisać na szczepienie e, przeciw grypie, e, koronawirusowi i będę miał taką możliwość w dwa tysiące dwudziestym czwartym albo piątym, jeżeli dobrze pójdzie ze wszystkim, ale wiadomo już, że te szczepionki nie działają na nowego nadciągającego z R P A i z Ukrainy. Zatem staram się dbać trochę inaczej, żeby przeżyć do tego dwa tysiące dwudziestego piątego i idę poszukać nowego zdrowia od tam. Chłodno.
Bez przesady.
Jak tam woda ciepła?
Cieplutka, no zapraszam.
Czy tam cieplej jest trochę?
Cieplej, cieplej.
No to nie, to ja tutaj posiedzę chwilę. Tak jest, moi drodzy, patrzcie, tam kolega właśnie znalazł ciepłe źródło wody. E, to mówią, że takich, którzy siedzą w ciepłych źródłach wody, no to mięczaki! Ale widać, jemu ciepło nie jest.
Ciepło, ciepło.
Szanuję, kapelusz z głowy ściągam.
Teraz już cieplutko.
O, teraz to jest idealnie. Pamiętajcie tak, o, cześć! Ahoj! <laughs>
Cześć.
Jak ty mnie wyczułeś tutaj?
Energia!
A.
Wczoraj nie wyszło.
<laughs> No to dzisiaj się udało. O.
Z rękami pod kołdrą liczy się podwójnie. No ja wiem. A z głową potrójnie. Nie no, głowa to już jest ekstremum, ale tak to jest miękiszony. Chyba że w geście papieża.
Rzadką minę masz.
A, bo ty na zbliżeniu jesteś.
No.
Ojejkuś, no to nie, to trzeba się uśmiechać.
No właśnie, właśnie.
Całe szczęście koledzy przyszli tutaj, ja im rozgrzeję trochę wodę, wiecie, żeby było e, cieplej.
<laughs>
E, wiadomo, że czapki nie wolno zanurzyć, dlatego cześć.
No nie! Ty masz świdra.
No to wychodzimy.
Ej, wiesz co, nie nagrałam tego, bo mi się zsunął aparat.
<laughs> No trudno.